Szanowny panie marszałku, wysoka izbo, rok temu w trakcie kampanii wyborczej Donald Tusk powiedział, wiecie na czym polega ten możliwy cud, jeżeli chodzi o konsekwencje zmiany rządu, jeśli w Polsce nastanie znowu rząd odpowiedzialny, który wie na czym polega gospodarka, to pieniądze znajdą się w sposób niemalże automatyczny. No, ciężko nie zauważyć tu pewnego podobieństwa do światłej myśli pani Izabeli Leszczyny, która próbowała naprawić system ochrony zdrowia za pomocą magicznej różdżki. No, platforma obywatelska wybory wygrała i aż ciężko w to uwierzyć. Cud się nie stał, magiczna różdżka nie pomogła, i nie udało się tych problemów ani w służbie zdrowia, ani w naszych finansach publicznych naprawić. Obecny minister finansów Andrzej Domański obiecywał dokładnie takie same cuda jak Donald Tusk, tylko jako ekonomista używał bardziej skomplikowanego języka. Kiedy w trakcie kampanii wyborczej mieliśmy razem debatę w pulsie biznesu, zadałem panu ministrowi pytanie, jakim? Cudem chce zrealizować swoje obietnice, to znaczy obniżyć podatki, podwyższyć. Wydatki i zachować dyscyplinę budżetową. Odpowiedział mi następującymi słowami. Nasz program jest zarówno programem, który napędza wzrost gospodarczy, który sprawia, że polska gospodarka w długim horyzoncie będzie rozwijała się zdecydowanie szybciej poprzez wzrost konkurencyjności, poprzez transformację energetyczną, a dzięki temu do budżetu będzie wpływało zdecydowanie więcej środków. Gdy tylko przejmiemy władzę, również radykalnie poprawi się wiarygodność polskiego rządu. Dzięki temu mocno spadną chociażby koszty. Koszty obsługi naszego długu, na który wydajemy obecnie prawie 70 miliardów złotych. 70 miliardów złotych wynoszą koszty obsługi długu zaciągniętego w olbrzymiej mierze przez rząd porawieckiego. Więc odpowiadając na pana pytanie, godzimy inwestycje z utrzymaniem tych programów, z utrzymaniem tych programów, które są w Polsce potrzebne. Odpowiedziałem na to wtedy. Nie wierzcie Państwo o oszustom z Platformy. Nie da się obniżać podatków i podwyższać wydatków i ściemniać, że jest to neutralne dla budżetu. Nie wierzcie Platformie oszuka dokładnie tak samo jak poprzednio. Minął rok. I znowu ciężko w to uwierzyć, naprawdę ciężko, ale Platforma rzeczywiście po raz kolejny oszukała wyborców. Po roku widać, jakie bzdury ob opowiadał obecny minister finansów Andrzej Domański. W budżecie na 2025 rok mamy zaplanowany rekordowy deficyt, rekordowy dług, rekordowy poziom odsetek, rekordowe potrzeby pożyczkowe. Same odsetki będą kosztowały nas dwa razy więcej niż wydatki na szkolnictwo wyższe niż naukę. Same odsetki będą wyższe niż wpływy z podatku CIT. A wszystko to w naprawdę w miarę spokojnej sytuacji gospodarczej. Zaplanowaliście czteroprocentowy wzrost gospodarki. Nie mamy na razie żadnej wojny, nie ma żadnej katastrofy. Jedyną katastrofą, która nas spotkała, są niestety wasze rządy. Niestety. Nie zaprzestaliście na opowiadaniu bzdur w trakcie kampanii wyborczej, opowiadaliście bzdury również po kampanii wyborczej. Co więcej i co najgorsze, umieszczaliście bzdury również w ustawie budżetowej. Projekt budżetu na 2024 rok był oczywiście autorstwa Prawa i Sprawiedliwości. Wzięliście gotowy dokument i go jeszcze bardziej popsuliście, zwiększając deficyt o 19 miliardów złotych i następnie przyjęliście ten budżet jako swój. Minister Domański zapewniał wtedy, że podejmie szereg działań na rzecz ograniczenia wysokości deficytu budżetowego. Zaznaczył, że nowy rząd będzie szukał naturalnych oszczędności. Podkreślał pan, będziemy dążyć do tego, aby deficyt w kolejnych latach uległ ograniczeniu i że prognozujemy wzrost wpływów ze wszystkich podatków. Za to ja zwracałem wtedy uwagę, że przyjęliście nierealistyczne, nierealistycznie wysokie. Wpływy z podatków, w szczególności z podatku VAT. Do tego założyliście wpływy z NBP-u, o których już wtedy było wiadomo, że ich po prostu nie będzie. Jeszcze w kwietniu tego roku o, mówił Pan już po przyjęciu budżetu, że budżet po pierwszych trzech miesiącach tego roku wygląda całkiem dobrze. No wygląda tak. Całkiem dobrze, że musimy go teraz nowelizować. Zaplanowany nowy deficyt budżetowy wyniesie niemal jedną trzecią więcej niż planowano, to znaczy ponad 240 miliardów złotych. Planowane było wcześniej 184 miliardy, to jest 6,6% PKB, planowane było 5,1%. Unia Europejska wymaga, żeby ten deficyt wynosił zaledwie 3%. Nasze dochody zgodnie z tą. Nowelizacją spadają o 56 miliardów złotych, w tym dochody podatkowe o 44 miliardy złotych. Pozostaje więc gdzie zapytać, gdzie jest ten szereg działań ministra na rzecz ograniczenia wysokości deficytu budżetowego, gdzie są te prognozowane wzrosty wpływów ze wszystkich podatków, gdzie są te pieniądze, które według Donalda Tuska miały się znaleźć w sposób niemalże automatyczny. Rząd w tej nowelizacji budżetu przyjął, że dochody będą niższe niż zakładane. Nie będzie tych 6 miliardów złotych dochodu z NBP, o których mówiłem rok temu, że ich nie będzie, ponieważ już publicznie rok temu było wiadome, że nie będzie żadnych pieniędzy z NBP, ponieważ wykaże on 20 miliardów złotych straty. Pomimo tego wpisaliście te 6 miliardów do budżetu, oszukiwaliście Polaków co do tego, wiedzieliście, że tych pieniędzy nie będzie, a teraz w końcu musieliście to przyznać. Dochody z podatku VAT w 2024 roku wyniosą 293 miliardy złotych, czyli o 23 miliardy mniej, niż planowaliście, o ponad 7% mniej, niż zakładaliście. Mówiłem. Rok temu, że to są absolutnie nierealistyczne, wysokie wpływy z VAT-u, że nie da się ściągnąć tyle VAT-u z Polaków w 2024 roku. Mimo to wpisaliście to do budżetu. Również oszukiwaliście Polaków, a to dlatego, że Wy doskonale wiedzieliście, że nie będzie w takich wpływach z VAT-u. Przecież ten budżet był budżetem autorstwa PiS-u. I kiedy PiS zaproponował tak wysokie wpływy z VAT-u, to wasi politycy to krytykowali. Mówili, że to jest niemożliwe, że nie ma szans, żeby VAT na tyle wzrósł. Po czym przejęliście władzę i znowu magicznie, cudownie, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki uznaliście, że nagle te wysokie wpływy z VAT-u są na tyle realistyczne, że warto wpisać je do budżetu. Dochody z podatku CIT wyniosą 58,5 miliarda, czyli o 11,5 miliarda mniej niż było planowane. O ponad 16% mniej niż planowane, a dochody z PIT-u o 11,5 miliarda mniej, czyli ponad 10% mniej niż planowano. I teraz Dlaczego dochody z cit i pit są niższe niż przewidywano? No, odpowiedź można znaleźć w uzasadnieniu nowelizacji budżetowej. Przyczyną jest to, że zysk brutto przedsiębiorstw niefinansowych badanych przez GUS spadł o ponad 20%. Dobrze mają się tylko banki. Wynik finansowy banków według KNF wzrośnie o 17%. Co oznacza, że. Za waszych rządów gospodarka nie ma się dobrze. Przedsiębiorcy mają się wyjątkowo niedobrze. Dobrze mają się tylko banki. To jest kolejnym sygnałem, że nie musicie tak lobbować za tym kredytem 0%, po to, żeby jeszcze bardziej nabić kieszenie deweloperom oraz bankom, bo one już teraz mają się dużo lepiej niż pozostała część przedsiębiorców. Jak się to wszystko doda, ten brak wpływu z nbp u brak wpływów podatkowych. Okazuje się, że pomyliliście się o 56 miliardów złotych. To jest olbrzymia kwota. To nie są jakieś drobne, których można nie zauważyć. Za 56 miliardów złotych to my moglibyśmy kupić 500 czołgów Abrams, moglibyśmy zbudować dwie zupełnie nowe autostrady a jeden moglibyśmy zbudować połowę elektrowni jądrowej. To nie jest jakaś drobna, pomijalna kwota. To są olbrzymie pieniądze. Podsumowując. Budżet trzeba walizować analiz z trzech przyczyn. Pierwsza jest taka, że wpisaliście do budżetu wpływy z NBP-u, o których wiedzieliście, że ich nie będzie. Druga, wpisaliście nierealistycznie wpływy, wysokie wpływy z VAT-u, o których wiedzieliście, że są nierealistycznie wysokie, że ich nie będzie. I trzecia przyczyna, pod waszymi rządami przedsiębiorstwa sobie po prostu nie radzą. Zarzynacie polskich przedsiębiorców. Obiecywaliście polskiemu biznesowi dobrowolny ZUS, obiecywaliście niższą składkę zdrowotną, obiecywaliście niższy podatek, belki, uproszczenie przepisów, i podatków. Niczego z tego nie zrealizowaliście. Dalej do Sejmu nie wpłynęła ustawa upraszczająca prawo podatkowe. Dalej nie wiemy, czy i w jaki sposób podatki mają się zmienić w 2025 roku. Pod koniec sierpnia wiceminister Neneman straszył, że będzie podnosił opodatkowanie dla programistów, że będzie opodatkowywał fundacje rodzinne, zwiększał niepewność w polskim biznesie. Po czym Zapowiedzi były, projektu ustawy do teraz nie ma. Rok się niedługo kończy i nie wiemy, czy będziecie, czy nie będziecie na ostatnią chwilę zmienić jakkolwiek prawo podatkowe.